Siemaneczko, mordeczki, z tej strony Antygyty i dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars, może nawet nie zagramy, ale otworzymy skrzyneczki. Dzisiaj to będzie taki krótszy odcinek, ale myślę, że fajny. Mamy tutaj, odebrałam punkty mocy, bo ten, no, myślę, że na to nie będziecie czekać, ale mamy cztery big boxy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak, cztery, jeden Brawl Box i za dwa poziomy będzie Surge i trzy poziomy Surge i Mega Box. Zacznijmy może od Brawl Boxa. Fajnie, gdyby dzisiaj jeszcze, gdyby teraz Surge wypadał albo szczególnie jakaś legenda. Mamy trzy, więc jak będzie się świeciło. I świeci się! I co to będzie? I no, wiedziałem. Oj, no. I teraz ja już mogę się założyć, że w tym openingu nic nie wyleci. Świeci się! I były dwa. Może będzie coś. Kurde, no. Kurde. Ale to akurat jest ekstra gadżet, bo wszyscy aktualnie zatruci wrogowie. A to akurat jest super gadżet. No więc fajny nawet. No teraz już nie będzie. Ale fajny. Fajny ten opening. Ja na takie skrzynki, ale to teraz jak będę mieć Surge'a, to pewnie nie będą. Tutaj jak te trzy skrzynki będą Brawl Box, Big Box i Mega Box, to już nic nie wypadnie. Niestety. Dzisiaj specjalnie zrobiłem aż trzy misje od 23, no właśnie 27, znaczy 23 miałem i od 24 do 27 sobie zrobiłem. Ale akurat to ja chciałem dobijać kruka na tą 25, ale w tamtym sezonie mi się nie udawało. Teraz na pewno mi się uda. No to jest ekstra gadżet, możemy go stestować. Albo zrobimy to na innym odcinku, to zrobimy jeszcze. To zrobimy na odcinku, gdy będziemy ten gadżet testować i odblokujemy tego. I odblokujemy Surge'a. No tutaj to nie jest jakiś ekstra. No więc jeśli chcecie więcej takich filmów z openingów takich fajnych, to zostawcie suba z dzwoneczkiem i łapki w górę. 5 łapek w górę, kolejny taki odcinek. Duży próg, bo ostatnio małe zasięgi, ale spróbujemy to dobić. Dziękuję za oglądanie. Pa!
Tak.